Cześć, witajcie w krótkiej Mobzilli. Dość uniwersalnie uważa się, że największą wadą obecnie sprzedawanych smartfonów jest krótki czas pracy na jednym ładowaniu. Szczególnie wtedy, kiedy jesteście gdzieś poza domem albo pracą przez dłuższy czas i nie da się telefonu doładować. Jakiś czas temu na szczęście ktoś wymyślił rozwiązanie, czyli przenośne ładowarki, przenośne baterie do urządzeń, które nazwane są z angielska powerbankami. Ja dziś przyglądam się jednemu z nich, który nazywa się Battery Pack od Samsunga o pojemności osiem tysięcy czterysta miliamperogodzin. Jak sobie urządzenie kupicie, to przyjdzie do Was w pudełeczku, w którym znajdziecie tylko instrukcję obsługi, żadnych kabli w zestawie nie ma. Po jego wyjęciu pewnie zauważycie, że sprzęt jest dość gruby i dość ciężki, do kieszeni się zmieści, ale wygodniej nosić go w torebce swojej dziewczyny albo żony, tak podpowiadam. Plastiki są matowe i sprawiają dobre wrażenie. Ten na górze urządzenia ma teksturę skóry, prezentuje się elegancko, chociaż nie jestem pewien, czy w przypadku takiego urządzenia to ma jakiekolwiek znaczenie. Na lewym boku znajdziecie pojedynczy przycisk, on pozwala sprawdzić stopień naładowania powerbanku. Na froncie są takie małe, ładne, białe diodki, które się podświetlają i pokazują, ile jeszcze mocy w urządzeniu zostało. Fajnym bajerem jest to, że powerbank ma swój własny kabel z końcówką micro U S B, chowający się w całości w obudowie. Chociaż zauważam, że po kilku wyciągnięciach już nie wsuwa się z powrotem do końca, ale to jest powiedzmy bardziej kosmetyczna wada niż praktyczna. Obok jest także port U S B, więc można podpiąć drugi kabel od własnej ładowarki i ładować sobie jednocześnie dwa urządzenia, co może być przydatne. Sam powerbank ładuje się przy pomocy gniazda micro U S B i trzeba się liczyć z tym, że proces ładowania może trwać około sześciu godzin. Pojemność osiem tysięcy czterysta miliamperogodzin pozwala naładować większość telefonów spokojnie dwa razy, niektóre nawet trzy. Ja testowałem go z moim Nexusem pięć, z Galaxy S siedem Edge i z Moto X Force i takie wyniki osiągałem mniej więcej. Podsumowując, Samsungowy powerbank kosztuje około stu dwudziestu złotych. To na pewno nie jest mało, biorąc pod uwagę fakt, że chińskie zamienniki są śmiesznie tanie, ale zwróćcie również uwagę na to, że to jest bateria, w związku z tym jakość ogniw jest szalenie ważna. Jeśli kupujecie coś z logo Samsunga na froncie, to możecie być pewni, że to będzie po prostu dobrej jakości. Mnie w tym urządzeniu podoba się na pewno możliwość ładowania dwóch urządzeń naraz, podoba mi się również duża pojemność, w związku z tym ja ten sprzęcik mogę polecić. Miałem okazję go testować dzięki uprzejmości sklepu brick kropka p l. Jeśli chcecie sprawdzić aktualną cenę, możecie zajrzeć również do linku, który znajduje się w opisie. I mam dobrą wiadomość na koniec. Mam taki jeden powerbank do rozdania w prezencie dla Was. Nie będziemy wymyślać jakiegoś specjalnie skomplikowanego konkursu. Wystarczy, że w komentarzu pod tym filmem wpiszecie rym do słowa bateryjka. Wybierzemy sobie jedną z osób na chybił trafił, do której taki powerbank powędruje. W związku z tym życzę Wam powodzenia. Oczywiście jak zawsze to jest konkurs przeznaczony dla moich widzów, w związku z tym trzeba być subskrybentem kanału i trzeba również polubić ten film. A jeśli nawet nie bierzecie udziału w konkursie, to również jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnej krótkiej Mobzilli. Trzymajcie się, cześć!